Mam pytanie do was. Jaka jest korelacja między coraz bardziej patologicznymi zachowaniami Eli Gawin a jej społecznością? Albo jeszcze inaczej, krócej to ujmę. Dlaczego Ela Gawin z tygodnia na tydzień zachowuje się coraz gorzej? Zauważyłem, że w internecie panuje takie przekonanie, że każdy choćby najmniejszy przejaw krytyki jakiejś persony, jakiejś sytuacji bądź jakichś grup reprezentujących daną osobę, które są przeciwko komuś, kto wykazuje patologiczne zachowania, jest dosyć często błędnie nazywany dramą. Zaraz, zaraz, zaraz. Czy ktoś powiedział drama? Dramą, która zazwyczaj ma na celu, potocznie rzecz ujmując, wywołać trzęsienie ziemi. Wiecie, coś się stało złego, ktoś przychodzi, ktoś powie: ej, ej, zobaczcie, ej, ktoś jest zły, to jest złe, nie róbcie tak, do widzenia. I są sytuacje, gdzie wszyscy możemy się zgodzić, że zachowania pewnych twórców są naprawdę bardzo toksyczne i wymagają natychmiastowej reakcji społeczności i bardzo dobrze, że takie rzeczy się dzieją. Ale jest jednak jeden mały wyjątek. Są nimi patostreamerzy. Tak. Nie chodzi mi tutaj o to, że oni w ogóle nie są źli, jak najbardziej się z tym nie zgadzam i jak najbardziej powinno się potępiać każde ich zachowanie, ponieważ jest toksyczne. Ale jest taka jedna mała cecha i to jest cecha, która wyróżnia się dosłownie spośród wszystkich twórców na tle mainstreamu i nad tym dzisiaj się skupimy. Przechodząc do tematu, ten film będzie składać się z trzech wątków, a właściwie rzecz ujmując pytań, na które będę odpowiadać. Numer 1. Dlaczego oglądamy kogoś, kto coraz bardziej stacza się na dno i w sumie fajnie się to ogląda? Tutaj będzie omawiana psychoanaliza pani Eli Gawin oraz historia wybicia się jej kanału. Numer 2. Dlaczego bardzo nie podobają mi się zachowania społeczności Eli Gawin? Tutaj pojawi się historia bardzo ciekawego eksperymentu oraz pojawi się psychologia społeczna. I numer 3. Wartości. Ten wątek będzie epilogiem, aby doskonale podsumować to, jak wygląda sytuacja związana właśnie z problemem, jakim jest właśnie Ela Gawin na YouTubie, ale dlaczego mimo wszyscy to YouTuberzy, którzy jakby nagrywają o niej filmy, są odpowiedzialni za jej wybicie. I zapraszam was na film. Dziękuję oczywiście każdemu z was, że czekaliście i chcieliście zobaczyć w końcu upragniony ten odcinek, ten materiał. Nie będę przedłużać, zaczynajmy. Jest jednak mały wyjątek, a są nimi patostreamerzy. Upijanie się do nieprzytomności, którego efektami jest przemoc wobec innych osób, Wymiotowanie, robienie coraz to bardziej przekraczających norm społecznych rzeczy, wyzywanie innych, interwencje policji, sikanie pod siebie. Wszystkie zachowania wyróżniają się spośród otaczającej rzeczywistości, która nas otacza. Bo w normalnym życiu będziemy się bać podejść na przykład do bezdomnego alkoholika po to, aby obserwować jego dziwaczne zachowania, ale za szybką monitora patologia oraz patostreamy dają nam pewnego rodzaju bezpieczeństwo, że wiecie, nikt do nas nie podejdzie i nie zaatakuje. Komfort obserwowania patologicznych sytuacji. Właśnie. Komfort. Uważam, że jest to niesamowity temat, o którym można byłoby rozmawiać dosłownie w nieskończoność. Cóż ja mogę powiedzieć, piękna rzecz i fajnie, jeżeli tutaj przytoczymy wszystko, co jakby wpływa na to, że ludzie oglądają patologię. Sporo czasu spędziłem z wieloma osobami związanymi z środowiskiem psychologicznym, rozmawiając na jej temat i udało mi się troszeczkę sprecyzować personę Eli pod względem obserwacji jej filmów na przestrzeni lat. To trochę taka psychoanaliza. <laughs> No cóż, ale no, znaleźliśmy pattern zachowania, więc spoko. Zaczynajmy. Mamy tak. Ela spełnia kryteria borderline. Mamy tutaj bardzo częste zachowania związane z zrywaniem z jej partnerem oraz zwracaniem do niego, jednocześnie relacjonując ten burzliwy związek w internecie. Pojawiają się dewaluacje oraz idealizacje, kreowanie niebezpiecznych sytuacji, ciągłe huśtawki oraz zmiany nastroju. Tak to wygląda. Antyspołeczne zaburzenie osobowości. Łamanie norm społecznych jest dosyć charakterystyczne mimo wszystko dla patostreamerów, a w szczególności dla Eli, bo wiecie, nie zliczę, ile było interwencji policji u naszej głównej bohaterki. Legendarne podrabianie dokumentów ze studiów też zaliczałem się do tego. Mogłaby już dawno siedzieć w więzieniu i prawdopodobnie do niego pójdzie za niedługo, no ale tak to wszystko wygląda. Pojawia się tutaj również bardzo interesujący wątek, a są nimi zaburzenia narcystyczne. Szczerze, Ela nie jest zdolna do przyjęcia perspektywy innych ludzi. Nie posiada również empatii, bo rozumienie empatii oraz perspektywy innych ludzi polega na tym, że trzeba zrozumieć czyjś światopogląd, a każda rzecz, która nie zgadza się ze światopoglądem Eli, kiedy na przykład ktoś wyraża zdanie na jej temat, albo po prostu ktoś chce jej pomóc, ale w inny sposób niż ona sobie oczekuje, kończy się zawsze tym samym. Jesteś pisowskim trolem. Doskonale widzę, jak bardzo Ela ma obniżony poziom samooceny oraz jakby akceptacji samej siebie i widocznymi symptomami są tutaj na przykład czynności, kiedy Ela tworzyła troll konta, które wyrażały pozytywne opinie na jej temat, co sprowadza się tylko i wyłącznie do jednego, do patologicznego kłamstwa mającego na celu ukrycia swojej osobowości, próbując zachować kontrolę nad sytuacją. Nie jest dobrze. Ela Po prostu nie kocha samej siebie i jest to widoczne, jeżeli tak po prostu popatrzycie z innej perspektywy. Pojawia się również kolejne zaburzenie i ono już pewnie było poruszane z parę razy. Było to zaburzenie histrioniczne i doskonale widać to w jej filmach z przeszłości, kiedy na przykład <laughs> jeden z tych filmów, który tutaj przytoczę, miał być pełnometrażówką na jej temat. No ale o tym opowiemy sobie troszeczkę później, o symptomach właśnie związanymi z zaburzeniami histrionicznymi. Jednak wszystkie te zaburzenia mówią same za siebie i można je sprowadzić do jednej rzeczy. Do klastera typu B. Wszystkie patterny, wszystko po prostu cechuje jedna ta sama rzecz. Chciałem podziękować Adzie, bo w międzyczasie jak montowałem ten film, pokazała mi poziom organizacji osobowości Kernberga. No i tutaj widzimy też naprawdę ogromną zależność, jak wszystko przebiega ze wszystkim, jeżeli chodzi o rozszczepienie różnych zaburzeń. Fajna rzecz. Polecam wam to przeczytać. Pamiętam, jak jeszcze Ela Gawin nie była popularna w internecie i pierwsza osoba, która o niej jakby opowiadała, był Okiem Fabiana. To był chyba jeden z pierwszych materiałów. No i jak to się skończyło? Ela zaczęła grozić pozwem. Skończyło się to tak, że no poleciał stream, gdzie Ela Gawin rozmawiała z Okiem Fabiana, no i poruszane tam były bardzo ciekawe tematy. Oczywiście Okiem Fabiana bardzo się jakby z niej naśmiewał, a Ela tego nawet nie zauważała, bo próbowała tak naprawdę wejść w takie flow, że ja wszystko wiem, że jest spoko, że jestem wyluzowaną kobietą, jeżeli chodzi o internet. No i cóż można powiedzieć, no. Jest jedna tutaj rzecz, którą chciałbym wyróżnić. Z takiej bardzo pogodnej oraz takiej bardzo opanowanej osoby, jak na filmach, które wcześniej przedstawiała, zamieniła się w kogoś, kto jest postacią sceniczną, która przeklina, jak wcześniej nie przeklina. W ogóle nie słyszałem wcześniej żadnych przekleństw Eli, nigdzie. To była pierwsza rzecz, jaką usłyszałem. I tutaj było widać, jak doszło do jakichś zmian. I one były naprawdę bardzo ciekawe. <laughs> Numer 2. Dlaczego bardzo nie podobają mi się zachowania społeczności Eli Gawin? Serio? Poważnie serio? To jest straszne, co niektórzy ludzie robią. Ogólnie jestem zdania, że oglądanie filmów przez widzów Eli są kołem napędowym jej problemów. Pojawia się tutaj wszystko. Obraźliwe komentarze, podsycające wszystkie patologiczne zachowania, obraźliwe wyzwania na live'ach, które mają upodlić Elę po alkoholu, bo po nim ona wszystko zrobi. Tak, jest uzależniona od alkoholu, jak mówiła. No, bardzo mi się nie podoba. Uff. Trzęsienie Hitchcocka zaliczone, mamy to. Tak, doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że Ela stała się jeszcze bardziej agresywna wobec ludzi w ciągu kilku ostatnich lat, ale czy warto jest podsycać jej upadek? Mówię tutaj poważnie. Będę szczery i powiem to wprost, co ja o tym sądzę. Czy warto wspierać alkoholizm Eli Gawin, wysyłając jej desperadosy oraz wódkę? Serio, Serio? Jakim idiotą trzeba być, aby dawać alkoholikowi powód do picia? Serio, to jest przerażające. Stańcie koło siebie i powiedzcie sobie, jeżeli coś takiego zrobiliście, w trzeciej osobie to zdanie. Tak, dałem alkohol alkoholikowi, ponieważ bardzo bym chciał, aby patologia jeszcze na filmach bardziej się szerzyła. Chciałbym bardzo zobaczyć, jak wygląda osoba, która coraz bardziej stacza się na dno. I cyk, mamy tutaj moment, w którym to osoba się i można zrobić kolejny post na porterku. Mówię poważnie. To jest prawdopodobnie jedno z najbardziej toksycznych zachowań, jakie widziałem w internecie. To jest to, co przytoczyłem właśnie przed chwilą. I takie mam wrażenie, że jest wiele osób, które nie rozumie problemu, jakim jest alkoholizm. I jestem ogromnym przeciwnikiem takich zachowań. W tym filmie omówiłem ten wątek. Zapraszam was bardzo serdecznie. I tutaj teraz wyjątkowo zgodzę się z Elą Gawin, jeżeli chodzi o trolli. Jakie to jest uczucie, kiedy marnujecie żywność, wysyłając nieopłacone zamówienia z Glovo albo Uber Eats do niej? No, powód do dumy, no, <laughs> na streamku to można wszystko zobaczyć. Nie bez powodu na Discordzie zaczęła się nazywać Queen of the Hated, nareszcie znajdując swoje spełnienie w byciu przez wszystkich wyzywaną, bo w końcu ktoś o niej mówi. No cóż, Ela dosłownie zrobi wszystko, aby przykuła każdego widza uwagę. Potrafi nawet wypuścić seks taśmy, aby zdobyć widzów, jednocześnie uważając się tutaj za niewiniątko, że jak to ktoś wrzucił nasze seks taśmy, jak to jest możliwe? Ale zadam wam pytanie. Takie pytanie retoryczne. Serio takie rzeczy są interesujące? Poważnie? Widzicie, schemat poznawczy wielu jakby patostreamerów posiada pewnego rodzaju paterny, które są nieodłącznym elementem całej historii ich życia oraz ich twórczości. No cóż, takie rzeczy się po prostu sprzedają. Niestety, ale jest to rabbit hole, który dosłownie zmniejsza naszą wrażliwość na reagowanie w jakichkolwiek sytuacjach społecznych. No ale co wam mogę powiedzieć? Coś niewiarygodnego. Co tydzień siadaliśmy jak do telenoweli, żeby oglądać patologię. Fenomen socjologiczny. Serio. Czy warto? Odpowiedzcie sobie jeszcze raz sami na to pytanie. W 1974 roku Marina Abramowicz zrobiła performance o nazwie Rytm Zero. Polegał on na tym, że bohaterka stała nieruchomo przez 6 godzin w studiu Mora w Neapolu i tuż obok niej znajdowały się 72 przedmioty oraz kartka, która zawierała instrukcję. Dookoła mnie znajdują się przedmioty. Możesz mnie nimi potraktować. Jestem obiektem. Biorę pełną odpowiedzialność za wszystko, co zostanie mi uczynione. Na początku było spokojnie, bo ktoś ją pocałował, ktoś dał jej kwiatka, podniósł rękę. Normalna rzecz. Jednak potem zaczęło robić się niebezpiecznie, bo ludzie zaczęli ze stołu brać noże, nożyczki, skalpele I zaczęli robić dosłownie wszystko, co może obedrzeć z godności człowieka. Ludzie uczestniczący w pokazie zaczęli dotykać jej bardzo odważnie. Ona na nic nie reagowała, bo to miał być eksperyment, bo kiedy przygotowywała się do pokazu, miała świadomość tego, że nie będzie łatwo. Będzie gotowa znieść nawet W pewnej chwili ktoś przystawił do jej głowy pistolet, później włożył jej go na dłoń, którą ustawił tak, jakby Marina celowała sama do siebie. Później napisano na jej ciele obraźliwe słowa, oblano ją wodą i założono na jej szyję łańcuch. Na sam koniec rozebrano ją. Ale pojawili się jednak ludzie, którzy bronili ją, zakładając jej płaszcz, dawali jej kwiatki, no ale tylko po to, żeby później ktoś ją znowu rozebrał, żeby znowu znalazły się te osoby, które chciały ją upodlić. Niesamowity eksperyment, szczerze. Jestem godny podziwu, że ktoś taki w ogóle go stworzył. I kiedy minęła 6. godzina i eksperyment się skończył, artystka stała przed ludźmi naga. Była poraniona i przede wszystkim całkowicie odarta z godności. Ci, którzy robili jej krzywdę, nie patrzyli już na nią, unikali jej wzroku, bo nagle mieli problem w ogóle z konfrontacją się z nią w momencie, w którym przestała już być przedmiotem, stała się osobą. Ten eksperyment ujawnia coś strasznego o ludziach. Pokazuje on, jak szybko ktoś może zmienić i porzucić człowieczeństwo, jeżeli dasz mu pozwolenie na to. Ktoś, kto nie walczy, staje się w oczach innych przedmiotem. To dowód na to, że część ludzi skrywa w sobie bardzo ciemne oblicze, które łatwo z normalnego staje się potwornym. Nie wiem, czy jesteście świadomi tej zależności, ale przytoczę na szybko regulamin Porterka z dnia 1 maja 2020 roku. To już 3 lata tak, by the way. Cytat. Nie wrzucamy linków do jej filmów z YouTube'a. Nie nabijamy jej wyświetleń. No bardzo się zestarzał ten regulamin, jak mam wam powiedzieć. Pytanie do was. Czy jeżeli Ela Gawin poszłaby na terapię i zaczęłaby odnosić jakieś sukcesy, to czy nadal traktowalibyście ją jako przedmiot? I jaki jest z tego morał? Uważam, że ludzie przestali traktować Elę jako człowieka, a jest to tylko i wyłącznie obiekt do pośmiewiska oraz zabawy, którego możecie napoić alkoholem, pokłócić się z nią, tylko i wyłącznie po to, aby znowu był content i aby ludzie byli zadowoleni i szczęśliwi, że mogą oglądać kolejny epizod żenady. Jak najbardziej zgadzam się tutaj z wami, że Eli zatarła się pewnego rodzaju granica między postrzeganiem swojego własnego ja, a postacią sceniczną. Zgadzam się również też z tym, że Ela zdegradowała swoje dziecko do poziomu rekwizytu, ale znowu wam zadam to jedno proste pytanie. Czy warto ją traktować jako obiekt, czy jako człowieka? No, chciałem nawiązać do tej grupy, tak szczerze, do Porterka, no musiałem, sorry. Dosłownie, kiedy Ela coś powie znowu odklejonego, to na grupkach przeznaczonych jej osobie, takich jak na przykład Porterek, niemalże z prędkością światła, albo dosłownie z prędkością Adama Małysza na rozbiegu, pojawiają się nowe posty, które oceniają jej idiotyczne zachowanie, że <laughs> zrób fikołka, patrzcie, patrzcie, jaka głupia.
Dosłownie w psychologii jest to indukowanie. Czym jest indukowanie? Jest to szybkie rozprzestrzenianie się emocji lub zachowań w tłumie. Pamiętam, jak kiedyś policja zawinęła Elę na dołek. Niby nic ciekawego, co nie? 40 raz w ciągu 2 tygodni nie robi już żadnej różnicy. Ale ta historia jednak jest wyjątkowa, bo ktoś poszedł sprawdzić na Ceglarskiej, co się stało na klatce do jej mieszkania. Kochane ptysie, nawet nie wiecie, <laughs> jaką dosłownie bekę mam z tych komentarzy, które się pojawiły. Posłuchajcie tego w tym momencie, co wam powiem. W ciągu 10 minut pojawiło się kilkanaście teorii, dlaczego Ela została zawinięta przez policję. Każda z tych teorii była jeszcze bardziej absurdalna od drugiej, ale po prostu rzeczy były naprawdę ciekawe. Pierwsza teoria zakładała taką normalną rzecz, że jest to odsiadka 48 godzin. Normalna rzecz, tak zwana vanilla. Ale ktoś inny napisał, że to będzie 3-miesięczny areszt przez No i teraz jest trzecia, moja dosłownie ulubiona teoria, która serio się tam pojawiła. Tak naprawdę jest to mistyfikacja. Serio. Coś takiego przeczytałem. <laughs> Kochane ptysie, tak się właśnie rodzą fake newsy. Zawsze się znajdzie ktoś, kto aby poczuć dopaminę w żyłach, chce wrzucić znowu kontrowersyjny wątek na jej temat na grupce. O, przypadkowo wyjaśniłem teorię wzmocnień Skinnera. Anyway, ten ktoś chce wrzucić post na grupkę. I wiecie, jak najczęściej taki post wygląda? Jest impulsywny i jest jednym wielkim ogólnikiem, którego można interpretować na milion sposobów. I tak zaczyna się zabawa. Zabawa, w której nikt nie bierze jeńców i wygrywa ta najbardziej odklejona od rzeczywistości narracja, która jest właśnie tą najśmieszniejszą. Bo chcemy wierzyć w jakieś śmieszne rzeczy, co nie? To jest grupa, która świadomie podsyca wkurwienie patostreamerki, o której powinno się już dawno zapomnieć, bawiąc się całą sytuacją pod płaszczykiem bycia tą dobrą stroną, która nie ma konfliktów z prawem jak ona. A jak przyjdzie co do złego, to umywanie rączek w tym środowisku jest chlebem powszednim. Takie zachowania można nazwać bezrefleksyjnym konformizmem, czyli zinternalizowaniem norm społecznych bez zastanowienia się nad ich działaniem. Subiektywnie rzecz ujmując, to jest moja opinia, nie podobają mi się takie zachowania, które tworzą ludzie na porterku, czy tam na innych grupach, które nie wnoszą niczego pozytywnego do życia. To trochę jak znalezienie sobie kozła ofiarnego, na którym można się wyżywać. Ale no w tym przypadku różnica jest taka, że temu kozłowi się podoba. Masochizm. Dosłownie masochizm. Mam do was prośbę, przestańcie robić content wokół niej. Odetnijcie się, Błagam was, odetnijcie się, zróbcie to. Może być to trudne, ale wyjdzie wam to wszystkim na dobre, a przede wszystkim na Eli, która nagle przestanie być w centrum wszystkiego, w centrum świata. I numer 3. Wartości. Ogólnie poruszając ostatni wątek mojego filmu, chciałbym opowiedzieć troszeczkę więcej o tym, jak poznałem Elę Gawin i w sumie jest to <laughs> bardzo śmieszna rzecz, ponieważ jak jeszcze chodziłem do liceum, to było 7 lat temu. Widziałem ją na grupach, gdzie postowała swoje fotografie i było naprawdę bardzo dużo krytyki i jakby nikt nie traktował jej poważnie. I ona miała tam wtedy, nie wiem, 100 subów czy tam 200. No ale był ciekawy ten content. Zakręciłem się wokół niego i szczerze, no sam się również z tego śmiałem, ale w pewnym momencie zacząłem widzieć, jak Ela zaczyna się rozwijać dzięki takim twórcom jak Mateusz Spysiński. I tutaj pojawia się rzecz, która mnie po prostu strasznie zabolała i dzięki której dała mi powód do nagrania tego filmu. Najpierw zobaczyłem jej jakąś tam śmieszną, odklejoną wypowiedź na jej streamach na TikToku i ten materiał miał naprawdę bardzo dużo polubień oraz wyświetleń i to po prostu mnie przeraziło. Ela stała się już memem, a później zobaczyłem ten oto obraz. I ja nie żartuję. Weszliśmy tak naprawdę do promocji patologii. Kochane ptysie, czasem mam taką bekę z tego, że nie wiem, jak mogę to wam zobrazować, ale <laughs> wyobraźcie sobie, że przychodzi jakby pato streamer albo tam jakiś inny człowiek, który robi największe dymy do jakiegoś korpo i w tym korpie jest CEO, który nazywa się Mateusz Spysiński. Mateusz Spysiński podaje rękę i mówi: dobrze, to my powiemy o tobie, jak bardzo jesteś toksyczny, toksyczna, a ty dostaniesz jak najwięcej widzów. What the f... Drodzy youtuberzy, jeżeli to oglądacie, jaki jest sens komentowania tej persony? Jakby, dlaczego? Powiedzcie mi po prostu czysto merytorycznie, dlaczego? Serio, po co? Jakby nie rozumiem, w tym momencie można nagrać naprawdę sporo filmów, które mogą dać jakiś rozwój dla jakiejś osoby, mogą czegoś nauczyć, mogą dać jakiejkolwiek wartości, a wszystko się spłyca do takiej jednej rozrywki, którą jest patologia, bo znowu ktoś powiedział coś złego i trzeba o tym nagrać film. To jest strasznie odklejone, będę z wami szczery. Ja po prostu nie jestem w stanie, ja nie jestem w stanie. Nie wiem, nie potrafię. Ela Gawin stała się memem i to jest najgorsza rzecz, jaka może istnieć. Mówię wam poważnie. I mam tutaj do was pytanie, jeżeli oglądacie Elę Gawin. Jedno retoryczne pytanie. Po co? Nie, skończmy ten temat.
Po prostu dbajcie o siebie, rozwijajcie się, chodźcie do psychologów, dbajcie o swoją rodzinę, dbajcie o swoje życie. Ja wiem, że jesteście wartościowymi osobami i bardzo bym chciał, abyście się czuli dobrze w swoim ciele i żebyście byli zdrowi psychicznie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, wspierajcie mnie na Patronite, jeżeli wam się podobały animacje. No inaczej nie jestem w stanie skończyć tego odcinka. Jakby chciałbym powiedzieć naprawdę wiele rzeczy jeszcze, ale po co drążyć ten temat? Po co?